Co tam? Trzy minuty to bardzo fajny czas, żeby pod wspaniałym drzewem, w wspaniałym ośrodku rekolekcyjnym w Siedlcu sobie usiąść i porozważać Boże Słowo. Dzisiaj wspomnienie świętego Wawrzyńca, którego imię oznacza wręcz to, co się z nim stało, zwycięstwo, laur zwycięstwa, który zdobył, bo siał bardzo hojnie. Kto skąpo sieje, ten i hojnie, ten i skąpo zbiera, kto hojnie sieje, ten będzie hojnie zbierać. My jesteśmy też tym ziarnem, które siejemy. Tak naprawdę zobaczcie, tutaj takie połączenie tych czytań pokazuje nam, że nim bardziej damy siebie, nim bardziej będziemy kochać, nim bardziej z siebie uczynimy dar, czyli nawet to, to ziarno, którym siejemy właśnie, które ma obumrzeć, którym my jesteśmy, to mamy jak najhojniej siać Panu Bogu, drugiemu człowiekowi. I, i to będzie otwierało jeszcze bardziej nasze serce, to jeszcze bardziej będzie otwierało nas na zwycięstwo. Czasami jest tak, że chcemy poradzić sobie z jakąś pokusą, chcemy sobie, z, ym, chcemy być, nie wiem, chcemy pokonać jakiś grzech w naszym życiu na przykład, nie? Ale tak, no walczymy, ale nie do końca walczymy, nie chce nam się do końca walczyć. Gdybyśmy byli w stanie, gdybyśmy byli, może nie w stanie, gdybyśmy chcieli, to bylibyśmy w stanie ten grzech zwyciężyć, a ponieważ nie dajemy z siebie wszystkiego, no to właśnie jest to ziarno jakoś tam siane, ale to niestety nie udaje nam się zwyciężyć grzechu. Nie opieraliśmy się jeszcze do przelewu krwi. No, Wawrzyniec się już do samego końca dał świadectwo, ale żeby dojrzeć do takiego świadectwa dania krwi, to najpierw trzeba nieustannie umieć walczyć z tym, co jest w nas, walczyć z różnymi pokusami, walczyć o świętość po prostu. Bądźmy takimi hojnymi siewcami, bądźmy tymi, którzy hojnie oddają serce Panu Bogu. Nim więcej oddasz serce Panu Bogu, tym więcej urośnie dobra. Zobaczcie, to jest też tak, że przecież ten, który sieje ziarno, to nie jest tak, że ten, jak ktoś sobie posieje ziarno, no to w tym momencie potem on sprawia, nie wiem, ciągnie to ziarno, żeby ono wyłaziło z tej, tej, z tej gleby. No nie jest tak. On dużo zasiał, ale ziarno ma coś takiego w sobie, że ono samo wzrasta. I tak samo jest w naszym życiu. Tu pokazuje się też właśnie co działanie łaski Bożej i naszego, naszego działania. Z jednej strony my musimy dawać jak najwięcej siebie, musimy jak najwięcej Panu Bogu zrobić przestrzeni, ale też potem yy, resztę zostawić Panu Bogu. Im więcej On ma pola do działania, im więcej jest takich przestrzeni mu daliśmy, tym więcej może też yy, wzrastać. Yy, takie to krótkie słowo, niech święty Wawrzyniec nas tego uczy. No ci męczennicy, szczególnie z tych pierwszych wieków, to naprawdę zawstydzają nas wszystkich, myślę.
Jak oni potrafili kochać Chrystusa. No, myślę, że nam jest to dzisiaj bardzo potrzebna, taka miłość. Niech ten czerwony kolor nie tylko przypomina o ich krwi, ale jeszcze bardziej może o ich miłości do Chrystusa, z jakiej właśnie przelali tą krew. A ta miłość wzrastała, bo hojnie siali, hojnie, hojnie i serce się rozszerzało i po prostu kochali miłością szaloną, boską, Chrystusową, bo po krzyż, bo po śmierć, mękę. Ale też po zmartwychwstaniu. Tego zmartwychwstania wam życzę, autentycznego, bo jako owocu hojnego siania, nie wiem, czy następny tydzień będzie też spod drzewa, ale tu się fajnie siedzi w ogóle, bo jest fajne słońce, tak fajnie, to w ogóle nie wiem, czy tak na komputerze to fajnie widać, ale tutaj bardzo fajnie, przynajmniej na komputerze dobre światło jest, to, to sobie też aparat dobrze radzi. Błogosławię Wam, pozdrawiam serdecznie, dzięki za to, że jesteście. Już jutro kolejna najlepsza, najlepsza cząstka, kolejna niedziela, więc już zaplanujcie, o której idziecie do kościoła. Dzięki za Waszą obecność, za Wasze wszelkie dobre słowa, które dajecie. I niech Was Pan Bóg błogosławi, Was prowadzi. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i do jutra w najlepszej cząstce.